Cześć, tu Marcin Nowak i witam Cię w jedenastym odcinku mojego vloga Programista jeden M. No i mamy ósmy tydzień roku i nagrywam ósmy odcinek vloga. A jak Twoje postanowienia noworoczne? No, dzisiaj jest niedziela i tak naprawdę nagranie tego vloga jest ostatnim moim zadaniem do wykonania w tym tygodniu. Także zostało mi jeszcze parę godzin weekendu, ale nie przejmuję się tym za bardzo. Ostatnio mam bardzo dużo pracy, także nie było gdzieś tam w trakcie tygodnia czasu na wykonanie tej nagrywki. Dzisiaj taki dosyć szybki temat. Chcę Ci powiedzieć o pięciu takich błędnych przekonaniach, które mają programiści, którzy chcą założyć swoją firmę. I oto przekonanie numer jeden. No właśnie, i tak naprawdę musisz być świadomy tego, że Twój pomysł na dziewięćdziesiąt dziewięć procent nie jest taki rewolucyjny, jak wydaje Ci się w tej chwili i z pewnością już ktoś na taki pomysł wpadł na świecie, także raczej nie jest to żadna tajemnica. A tak naprawdę same pomysły są niewiele warte i liczy się wykonanie tego pomysłu. Nawet jeżeli ktoś inny na taki pomysł wpadnie, to mała szansa na to, że będzie miał po pierwsze wystarczającą cierpliwość, wystarczające zasoby finansowe, czasowe, intelektualne do tego, żeby ten pomysł po prostu zrealizować. Finalnie liczy się tak zwany wykon. Po drugie, nie warto z tego Twojego pomysłu robić żadnej tajemnicy i wręcz od razu publicznie komunikować, co zamierzasz zrobić. Dzięki temu uzyskasz szybką walidację tego pomysłu. Ludzie będą w stanie ocenić, czy faktycznie jest to ich problem, czy takie rozwiązanie przydałoby się im i uzyskasz po prostu informację, czy warto dalej w ten temat brnąć. Poza tym wystarczy wejść sobie na Twittera i śledzić profile takich osób jak Tim Beneteau czy Mark Lu. Są to osoby, które publicznie budują na przykład swoje SaaSy. Co miesiąc dzielą się tym, jakie strategie marketingowe wymyślili, co nowego zamierzają wdrożyć, zrobić i nikt nie kradnie ich pomysłu i nie tworzy klonów ich aplikacji, nie mają z tym żadnego problemu. Także naprawdę nie musisz absolutnie obawiać się tego, że ktoś ukradnie Twój pomysł. Alternatywnie, jeżeli będziesz chciał faktycznie robić jakąś wielką tajemnicę i pracować w zaciszach własnego gabinetu nad tym produktem, nie dzielić się informacjami o nim z ludźmi, tak, i gdzieś tam trzymać to cały czas w tajemnicy, może okazać się, że faktycznie utrzymasz to w tajemnicy, ale nikt tej tajemnicy nie będzie chciał i tak poznać. I mamy nasze błędne założenie numer dwa pod tytułem Dobry produkt sprzeda się sam.
No i tak, dobry produkt faktycznie jest bardzo istotny, natomiast dobry produkt nie oznacza produkt z bardzo wieloma funkcjami biznesowymi. Być może na samym początku wystarczy, że dobrze wykonasz taką najważniejszą korową funkcję biznesową, którą przykładowo mają produkty konkurencyjne do Twojego i wykonasz ją dwa, trzy razy lepiej niż robi to konkurencja i to spokojnie powinno Ci wystarczyć. Po drugie, absolutnie nie skupiamy się na technikaliach, na których lubią się skupiać programiści, typu nie idziemy w architektury jakieś tam eventowe, mikroserwisy i tak dalej. Zwykła aplikacja monolitowa jak najbardziej wystarczy. Nie robimy jakiegoś uwierzytelniania dwuskładnikowego, nie robimy przedwczesnej optymalizacji. Idziemy naprawdę najprostsze rozwiązania, żeby zrobić nasze M V P. I tak jak już wspominałem o tym w drugim odcinku tego vloga, warto zacząć od zrobienia prostego landing page'a, gdzie właśnie zaprezentujemy nasz problem, który chcemy rozwiązać, nasze wartości, które dajemy naszym potencjalnym klientom i dzięki temu będziemy w stanie rozpocząć sprzedaż. Proponuję, żeby na początek ta sprzedaż była na zasadzie jeden do jednego, czyli wszystkie osoby, które zapisują się na nasz landing page, który ściągnęliśmy tam za pomocą reklam czy jakiegoś S E O, odzywamy się do nich bezpośrednio. No i tutaj programisto, programistko, niestety, ale należy przeprosić się z komunikacją międzyludzką. Jeżeli chcesz zbudować produkt, no to musisz po prostu nauczyć się go sprzedawać. Dzięki takim rozmowom jeden na jeden poznasz też lepiej problemy, które ma twoja tak zwana buyer persona i dzięki temu będziesz w stanie dostarczyć lepiej wartość, zrobić lepsze feature'y i tak dalej. Taka mała rada, jeżeli naprawdę przeraża cię to, tak, jakieś rozmowy z klientami i tak dalej, to pierwszym krokiem, zakładając, że jesteś teraz programistą pracującym gdzieś na etacie, w jakiejś firmie czy w korporacji, jest być może awans albo zmiana stanowiska na trochę bardziej seniorskie, wymagające bardziej umiejętności miękkich i być może to będzie pierwszy krok, rozpoczęcie rozmów z osobami, które już znasz, które podchodzą do ciebie mimo wszystko w ciepły sposób, bo pracujecie razem w firmie, ale no będzie to jakiś taki pierwszy krok w celu rozwinięcia tych swoich takich umiejętności interpersonalnych, zanim zaczniesz rozmawiać z osobami, których nie znasz, tak, i, i chcesz po prostu, żeby one kupiły od ciebie jakiś produkt, yy, usługę. I mamy oto nie najlepszy pomysł numer trzy, czyli wszystko zrobię sam, nie będę płacić innym. No powiedzmy sobie szczerze, nie ma osób, które posiadają wszystkie kompetencje, a budowa firmy, budowa produktów jest to dyscyplina, no inaczej, może coś bardzo interdyscyplinarnego, więc potrzeba tych kompetencji bardzo wielu i naprawdę nie ma osób, które posiadają je wszystkie. Wręcz biorąc jakby sam proces budowania produktu, no to też na, chociażby w tej wąskiej dziedzinie nie posiadasz wszystkich kompetencji, tak? Trudno, żebyś był jednocześnie programistą, DevOpsem, U X-em, grafikiem, frontendem i tak dalej. Więc naprawdę te kompetencje, których nie posiadasz, a są kluczowe Prawdopodobnie w pierwszym obszarze będą to głównie kompetencje związane z marketingiem czy jakimiś innymi rzeczami pomocniczymi. Zakładam, że jako osoba związana z branżą I T, no, to w budowie produktu raczej sobie poradzisz tutaj samodzielnie, przynajmniej na samym początku. No to jednak nie ma sensu bardzo patrzeć na, na, na te koszty. No, największym mistrzostwem świata jest robienie samemu sobie księgowości, tak, rozliczanie pitów, obliczanie podatków i tak dalej. Tak naprawdę usługa księgowości dla, dla małych firm kosztuje w dzisiejszych czasach między trzysta a pięćset złotych. Także zarabiając dwadzieścia czy trzydzieści tysięcy miesięcznie jako programista, z pewnością stać cię na taką usługę. No i kolejna rzecz na naszej liście. Będę robić to samo, co na etacie, tylko na swoim. No tutaj przy tym punkcie odsyłam głównie do swojego pierwszego odcinka tego vloga, gdzie mówiłem o innych sposobach na zarabianie w branży I T, szczególnie na własnej działalności. Naprawdę, jeżeli chciałbyś dalej programować, powiedzmy, za stawkę godzinową, tylko, że tak powiem, pozyskiwać klientów, a nie pracować dla jakiejś firmy na umowę o pracę, to musisz sobie zdawać sprawę z tego, że rynek software house'u w Polsce w tym momencie to jest coś takiego, co się nazywa czerwonym oceanem, czyli jest tam bardzo duża konkurencja, bardzo duża walka o każdego klienta, firmy się podgryzają i naprawdę bardzo trudno wejść na ten rynek. Poza tym, jeżeli chciałbyś to robić samodzielnie, no to będziesz musiał wychodzić raczej do mniejszych firm, które nie mają takich budżetów i często nie zapłacą ci tak wysokiej stawki godzinowej, którą masz w korporacji, więc to się całkowicie nie opłaca. Jeżeli chciałbyś pracować z dużymi firmami, z takimi, z którymi pracujesz w obecnej firmie, no to to będzie trudne, tak? No bo duża firma, która zatrudnia powiedzmy tysiąc osób, nie przyjdzie do Iksińskiego zlecić projektu, nawet jeżeli ta stawka mogłaby wynosić załóżmy pięćset złotych na godzinę, tak? Bo będzie to dla niej zbyt, zbyt duże ryzyko. Także wtedy będziesz musiał rozbudować firmę, zatrudnić zespół programistów, co mnoży koszty. Także moim zdaniem software house jest naprawdę trudny. Da się to zrobić. Znam przykłady bardzo fajnych software house'ów. Jeden z nich to House Arkency Andrzeja Krzywdy. Polecam wpisać sobie w Google i zobaczyć, co robią. Robią naprawdę super rzeczy, ale oni wyspecjalizowali się w konkretnej niszy. Pracują tylko w technologii Ruby i zajmują się wyłącznie aplikacjami typu Legacy, tak? Jest to bardzo wąska nisza, wyspecjalizowali się super akurat w tej dziedzinie, no i praktycznie nie mają konkurencji, więc robienie kolejnego ogólnego software house'u nie ma absolutnie sensu. Jeżeli masz taką niszę, w której mógłbyś się specjalizować, to można próbować, aczkolwiek no, jest to dosyć trudny mimo wszystko biznes. No i tak jak już mówiłem w odcinku pierwszym, w mojej opinii zdecydowanie lepiej budować produkty, na przykład SaaSy albo infoprodukty, czyli kursy, jakieś newslettery i tak dalej. I ostatni punkt pod tytułem Muszę mieć wspólnika.
No tak, budowanie firmy ze wspólnikiem na pewno bardzo pomaga, ponieważ no, odciąża cię, szczególnie jeżeli ten wspólnik, przykładowo ty masz te kompetencje twarde, tak, do budowy produktu, wspólnik lepiej czuje się w takich rzeczach miękkich związanych z sprzedażą, marketingiem. No to na pewno jest to idealny układ. Natomiast no, zawsze musisz brać pod uwagę to, że przy podejmowaniu każdej decyzji, oczywiście też w zależności pewnie od udziałów, jak się podzielicie, no to w każdą decyzję będziesz musiał z tym wspólnikiem konsultować. Poza tym ze wspólnikiem trochę jak w małżeństwie, tak? Trudno znaleźć odpowiednią osobę. Pewnie naturalnie przychodzi ci do głowy to, żeby zaprosić do takiego wspólnego budowania firmy jakichś swoich kolegów, czy dobrych znajomych, przyjaciół. Natomiast musisz liczyć się z tym, że jeżeli coś nie wyjdzie, a bardzo często coś nie wychodzi, no to ryzykujesz całą tą relacją, tak? Zepsuciem tej relacji, pokłóceniem się, no i potem już brakiem możliwości odbudowania tego, więc warto zastanowić się, czy gra jest warta świeczki i wciągania do tego osób, o których wiesz, że jakby są twoimi przyjaciółmi, ale nie będą gotowe przykładowo walczyć tak ciężko o budowę tej firmy, czy, czy z jakichś innych powodów mogą później zrezygnować i, i generować dla ciebie kłopoty. Poza tym wspólnik to w końcu wspólnik. Nad wspólnikiem tylko Matka Boska Częstochowska. Z jakiego to serialu? Co możesz w takim razie zrobić, jeżeli ze wspólnikiem to nie najlepsza droga albo nie jesteś w stanie na ten moment znaleźć osób, które nadawałyby się do tej roli? Według mnie warto dokupywać w cudzysłowie sobie kompetencje, których nie posiadasz, czyli po prostu zatrudniać osoby, które te kompetencje mają. Niekoniecznie od razu na cały etat, tak, na jakieś części etatu, na wykonywanie konkretnych zleceń. I z czasem przyglądać się tym osobom i dla osób wyróżniających się przygotować opcje na udziały, tak, albo wprost po jakimś czasie zaproponować zostanie takim wspólnikiem. Wtedy jak gdyby masz tą pewność, że ta osoba już jest sprawdzona w boju, wiesz, jak ona pracuje, wiesz, czego się po niej spodziewać, no i być może to będzie lepszy kandydat na wspólnika niż przyjaciele, znajomi, rodzina. I to wszystko na dzisiaj. Jeżeli przychodzi coś Ci jeszcze ciekawego do głowy, napisz w komentarzu pod odcinkiem. Będę wdzięczny. A na dzisiaj to tyle. Pozdrawiam, czołem i cześć.